Skoro mamy już szczelną granicę z Niemcami, a przez infrastrukturę krytyczną mysz się nie przeciśnie,
W Zgorzelcu. Stoją przy radiowozie, tam postawili jednego fircyka, który kontroluje. Oni taką przeprowadzają kontrolę, kurwa. Ten już na 20 minut przez telefon. Kontroler, kurwa, polskiej granicy, kurwa. Jest, kurwa, nie brak słów, nie?
skoro nie ma się z czego bać, to zacznijmy od dowcipu, tak dla rozładowania napięcia. Prowadzimy bardzo twardą politykę migracyjną i wizową. Potwierdzają to fakty i liczby. My to śmichy, chichy, ale wygląda na to, że afera wizowa wciąż trwa, a co najwyżej zmienił się beneficjent łapówek. Nie masz pieniędzy, wykształcenia, dyplomu, nie znasz języków, ale ciągnie cię do Europy? Jedź do Bolanda.
Cześć Nohan, co u ciebie Lebasa? Nohan, chciałabym wyjechać do Europy, ale nie mam pieniędzy. Cześć Imen, możesz wyjechać do Polski. Bez żadnych opłat.
<laughs> Witam Was. To, co usłyszeliście przed momentem, to fragment reklamówki tunezyjsko-dubajskiej agencji pracy specjalizującej się w polskim rynku pracy.
Cześć Nohan, co u ciebie Lebasa? Nohan, chciałabym wyjechać do Europy, ale nie mam pieniędzy. Cześć Imen, możesz wyjechać do Polski. Bez żadnych opłat. Nie musisz płacić 1000 dirhamów. Na początku procedury. Proces składa się z 3 etapów. Trwa 6 miesięcy. A co jeśli nie mam dyplomu? Ani konta bankowego, ani nie znam języka? Firma Rapid Line Immigration nie wymaga od ciebie tych drobnych rzeczy. Zapewnimy ci umowę o pracę na 3 lata z zakwaterowaniem, ubezpieczeniem zdrowotnym i transportem. Wynagrodzenie zaczyna się od 1200 euro. Super. Jak zacząć procedurę?
Te rodzyny spod dywanu wygrzebała dla nas, w sensie dla swoich czytelników, nieoceniona Klara Sołtan. Ale żebyśmy się dobrze zrozumieli, to była promocja, a regularna cena to okolice 1000 zł. Tyle, że wtedy procedury przebiegają szybciej.
Zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Wszystko do sprawdzenia i potwierdzenia w uśmiechniętych instytucjach.
Dla osób pytających o gwarancję, po wpłacie 1000 dirhamów otrzymasz potwierdzenie płatności jako dowód. W drugim etapie podpiszesz umowę z firmą jako kolejne zabezpieczenie dla ciebie. Po 10 do 15 dniach otrzymasz ofertę pracy. Będzie w niej zawarte wszystko, co ci przysługuje jako cudzojemcowi w Polsce. Po 3 miesiącach otrzymasz pozwolenie na pracę. Możesz to sprawdzić w ambasadzie lub w dowolnym urzędzie państwowym. Aby dowiedzieć się więcej, mój numer znajdziesz w opisie.
Tak więc dochodzimy do kuriozalnej sytuacji, w której Dubajska Agencja Pracy zachęca potencjalnych klientów reklamówką, że jeżeli wyjadą do Polski, to już na własną rękę znajdą wiele ofert pracy.
Islamie, opowiedz mi trochę o Polsce. Polska to kraj możliwości i godnego życia. Opowiedz mi trochę o pracy i życiu codziennym.
Życie jest bardzo tanie i proste. Nawet oferty pracy są dostępne w dużej ilości.
W gruncie rzeczy mamy do czynienia z dubajskim biurem migracyjnym, które utrzymuje kontakty z polskimi urzędnikami.
Granica stanęła i nie można przez to przejść. To prawda, tylko imigrantów przybywa, więc jak to się dzieje? Właśnie za sprawą tych wszystkich firm zatrudniających umownie pracowników, bo to, co wcześniej robiły mafie bliskowschodnie przy współpracy z Grupą Granica i innymi takimi organizacjami, czyli brały pieniądze od ludzi na miejscu za przerzut przez Białoruś, w tej chwili wykonywane jest za pomocą czystej całkiem sytuacji, kiedy to firmy ukraińskie, nie tylko, to są głównie firmy ukraińskie, organizują czyste papiery, jeżeli chodzi o zaproszenia, o pozwolenie na pracę, o umowę o pracę i potrzebujesz na przykład 600 typów gdzieś w Gwatemali się zgłasza, że chciałby wyjechać z Gwatemali, to oni po prostu te papiery im dostarczają za pieniądze samolotami rejsowymi. Co ciekawe, w Warszawie ponoć nie lądują, tylko to jest Kraków oraz Katowice. Przyjeżdżają na legal do Polski, przekraczają granicę i się rozmywają, bo nikt później tego nie sprawdza, czy oni pracują, a nawet jak do firmy jakiś się ktoś zgłosi, pytając, gdzie są ci twoi pracownicy gdzieś tam z Wenezueli, to gość mówi, to przyjechali, nie przyszli do pracy, nie ma ich. Oni tymczasem po prostu przemieszczają się po Polsce, uciekają do Niemiec najczęściej, bo to jest ich docelowe miejsce i stąd jest taka rzesza imigrantów w Polsce.
A prawdziwa panika zaczyna się wtedy, kiedy do takiej agencji dzwoni nieświadomy Polak, który chciałby skorzystać z usługi znaleźć pracę. Dzień dobry, ja dzwonię z ogłoszenia na pracę na Facebooku. Ja widzę, że jest ogłoszenie zbierania ogórków.
Tak.
Czy można na nie aplikować? Bo tu jest napisane tylko, że jest dla Indonezyjczyków. Jak tutaj to wygląda?
Ja powiem panu, że już to nie jest aktualne, bo już może w następnym tygodniu będzie coś.
Aha.
Chcę aplikować?
A tutaj, a ta dla...
Nepalczyków Rossmann jest aktualny?
Tak.
I tutaj co, trzeba być Nepalczykiem, tak?
Proszę?
Trzeba być Nepalczykiem?
No, takie wymagania firmy.
Takie są wymagania. Czyli Rossmann chce tylko Nepalczyków, tak?
Tak.
Aha.
I studenty Afryka.
Aha.
Nie, rozumiem. Aha, Nepalczyk Afrykę, Rossmann Polaków nie chce.
Łyso wam?
Jednak nie jest prawdą, że to nowe zjawisko. W gruncie rzeczy rozpoczęło się na lata przed białoruską operacją Śluza. Tylko nie przebiegało w tak widowiskowy sposób. No i beneficjenci programu nie zachowywali się wcześniej w tak brutalny sposób jak w ostatnich tygodniach i miesiącach. Już w 2018 roku pisano o mafiach, które trudniły się tym procederem. Osobiście polecam archiwalny artykuł w sieci i śledztwo Marka Pyzy i Marcina Wikło, numer 25 2018. W gruncie rzeczy wszystko rozbija się o prosty trik, który zaczął stosować Mateusz Morawiecki. Ewentualnie Becia Szydło, ale ona taka cwana nie była.
W 2016 roku warunki dotyczące zakwaterowania cudzoziemców i środków utrzymania regulowała ustawa z 12 grudnia 2013 roku, która obowiązywała od 1 maja 2014 roku. Zgodnie z artykułem 114 ustęp 1 punkt 5 tej ustawy osoba ubiegająca się o pobyt czasowy i pracę musiała wykazać posiadanie zakwaterowania w Polsce oraz wystarczających środków na utrzymanie. Choć przepis ten nie zmienił się od 2016 roku, to urzędnicy nagle zaczęli podchodzić do niego w bardzo liberalny sposób. Na początku dotyczyło to zwłaszcza pracowników ze wschodu, Białorusinów i Ukraińców. Krytycy wskazywali, że w wielu przypadkach wystarczyło jedynie oświadczenie pracodawcy, a rzeczywiste warunki migrantów nie były weryfikowane. Zmiana dotyczyła więc praktyki urzędniczej, a nie litery prawa. No i tak, zaczęły powstawać firmy mieszczące się w klitkach, ale jednocześnie zgłaszające zapotrzebowanie na setki fachowców o dość egzotycznych umiejętnościach. No przede wszystkim mam tutaj na myśli znajomość odpowiednich języków. No i tak, pojawiali się handlowcy z językiem tureckim, hindu, urdu, a gdyby tak poszukać, to okazywało się, że ta firma handlowa nie ma towaru, jest zarejestrowana na słupa, generalnie jest gotowa do zwinięcia biznesu w razie kontroli. Teraz panuje totalna degrengolada i nawet nie musisz mieć agencji pracy, jakiegoś listka figowego, tylko możesz wszystko robić na pałę. Mam tutaj na myśli właściciela hostelu w Nowych, czyli człowieka, który sprowadził Kolumbijczyków do miasteczka. Okazuje się, że prowadził taką paradziałalność i wystarczył mu tylko lokal. W pierwszych publicznych wypowiedziach Kamil Karwasz zapewniał, że jego rola ogranicza się jedynie do wynajmu pokojów firmom zewnętrznym. Mówił stanowczo: nie prowadzę agencji pracy, nie rekrutuję ludzi, nie mam zapotrzebowania na pracowników. Wynajmuję pokoje firmom i tylko tyle. Śledztwo dziennikarskie ujawnia posty, które Kamil Karwasz opublikował na grupach związanych z zatrudnieniem cudzoziemców. Już 10 lutego 2025 roku pisał publicznie: Posiadam doświadczonych specjalistów z Kolumbii i różnych branż, którzy są dostępni od zaraz. Nie reprezentuję agencji, jestem prywatną osobą, która chciałaby sobie dorobić, mając przy tym bogatą sieć kontaktów. Będę wdzięczny za odpowiedź i ewentualne informacje dotyczące możliwości współpracy.
Z wyrazami szacunku. No i takie przykładowe ogłoszenie według schematu, o którym dzisiaj rozmawialiśmy. Poszukiwany lider z językiem polskim i hiszpańskim. Agencja Imaginare HR poszukuje lidera do pracy w miejscowości Nowe. Wymagania: znajomość języka polskiego i hiszpańskiego. Angielski będzie dodatkowym atutem. Pracownik produkcji, rzeźnik z językiem hiszpańskim. A potem się dziwimy, że Polacy nie mogą pracy znaleźć. Gotowość do przeprowadzki. Oferujemy pracę w zakładach mięsnych, możliwość rozwoju zawodowego, pracę z możliwością zakwaterowania. Kontakt zainteresowanych prosimy o kontakt pod numerem. A te zakłady mięsne to już całkiem inna historia. Należą one do niemieckiego króla kiełbasy. Od lat jadą na stracie i ciągną polskie dotacje.
I teraz uwaga, co roku zakład ten otrzymuje pomoc publiczną, a to 60 tysięcy, a to 100 tysięcy złotych pomocy publicznej. Jako że co roku wykazuje stratę, nie płaci w ogóle podatku CIT. I teraz najlepsze, właścicielem zakładu jest oczywiście holding niemiecki.
W rozmowie telefonicznej z naszym dziennikarzem Kamil Karwasz przyznał, że prowadził tego typu działania. Chciałem sobie dorobić. Miałem taki kontakt wcześniejszy, gdzie ludzie poszukiwali pracy. Znałem dużo Kolumbijczyków. Oni pytali mnie, czy nie mogę załatwić pracy dla rodziny. A żeby czasami nie przypałętał się żaden tubylec, który nie będzie potrzebował korzystać z usług hostelu, to pojawia się zaporowe wymaganie w postaci języka hiszpańskiego. I tak to się kręci, proszę Państwa. Mafie zarabiają, urzędnicy milczą, a jak nie milczą, to zwyzywają od faszystów i przypomną, że Auschwitz nie potrafi lewitować. Tak by afera wizowa nadal trwała. A że Polacy giną? Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.